Siemaneczko, na kanale krzychu trenuję, tak jak wiecie, problemy zdrowotne delikatnie obciążyły organizm i nie mogę trenować na 100%, także ciężary nie będą takie duże, ale coś tam podźwigamy. Co do zdrowia, na razie antybiotyk, wszystko robione na oko. Także wiecie jak jest, nie dostaję żadnego skierowania na dalsze badania. No ale cóż, być może się poprawi, być może coś mi w końcu pomoże. Także zaczynamy, a co z nowości, bądźcie czujni, bo i na prośbę widza, i na coś, co ostatnio wiele razy wspominałem, to realizuję, także bierzemy się do roboty. Смотри на нас, что мы делаем с собой. Мы заняты сейчас. Что мы делаем с тобой, мы заняты сейчас. Za mocno ratowałem ostatniego pytania widza dlaczego ta ławka stoi tutaj to już podążam z wytłumaczeniem jak widzicie coś na co mega mega długo czekałem czyli nowa wersja MPL 20220 według mnie rewelacja ale dlaczego to już wszystkiego dowiecie się w recenzji Jedyne co mogę powiedzieć, to w końcu jestem zadowolony w pełni z ławki do wyciskania handli, do treningu. Ale dlaczego to oglądajcie recenzję, która już niebawem, także, a być może właśnie ją obejrzeliście, a ja dopiero ten film montuję. Także naprawdę bierzcie, yy, bierzcie kupujcie sprzęt. Póki jest naprawdę w dość dobrych cenach. Bo to, co się dzieje z paliwem i ze wszystkim, sami wiecie, że te ceny windują tak strasznie do góry, że trzeba korzystać z tego, co jest teraz. Także oglądajcie poprzednie filmy, przemyślcie to, co ja mówię, analizujcie, czy warto razem ze mną, a ja postaram się pomóc każdemu z osobna, jeśli tylko do mnie się odezwiesz, pomogę. Także co do tej ławki, spodziewam. Się naprawdę dobrego odbioru, bo jest według mnie świetna. Ale to wszystko już na recenzji. Także pozdrowionka. Ja się z Wami żegnam. Piona!